Nie wiem, czy to będzie widać dokładnie, spróbuję Wam pokazać. Jadę rowerem po czarnym szlaku, mijam właśnie Żurawice i jadę w kierunku Bolestraszyc. A więc jedziemy już typowo w kierunku Wyszatyc. Dlaczego Wyszatyce? Tutaj należałoby uściślić. Już mówię dlaczego. Z, por, z paru prostych przyczyn. Wieś naprawdę historycznie zapomniana. Mająca duży potencjał historyczny to dwa. Trzy, niedaleko ode mnie. Cztery, no cóż, piękno otaczającego krajobrazu i w zasadzie cisza, spokój i mili mieszkańcy. Wyszatyce różnie się kojarzą, ale ja tutaj niestety muszę potwierdzić, bardzo mili ludzie, bardzo spokojni, przyjaźni, pomocni. No i kolejna sprawa ostatnia, to jeden z jeszcze istniejących kilkudziesięciu w Polsce promów śródlądowych, bo tak one się nazywają, śródlądowych na rzece San, który także chciałbym pokazać, jeszcze czynny, miejmy nadzieję, że jak najdłużej. I dlatego chciałbym pokazać Wam Wyszatyce.
Wyszatyce od wiek wieków należały do ziemi przemyskiej. Malowniczo położona jest jedną z najstarszych wsi regionu. Pierwsze wzmianki o osadzie pochodzą już z roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego trzeciego. Nazwa miejscowości na przestrzeni lat ewoluowała, aby na stałe wybrzmieć Wyszatyce. Bojar ruski Wyszatycz to osoba, od nazwiska której pochodzi etymologia nazwy wsi. Ważnym przystankiem jest cerkiew pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego. Historia tejże budowli jest długa i zawiła, a jej początki sięgają jeszcze wieku szesnastego. Na szlaku historycznym zwanym Gościńcem Walawskim, obecnie szlak Santiago de Compostela, przy którym to możemy podziwiać dwie jeszcze zachowane kapliczki fundowane w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Jednym z nieodzownych przystanków przy zwiedzaniu Wyszatyc powinien być cmentarz, bowiem jak czytamy w starych dostępnych materiałach, jest tutaj pochowany dnia dziesiątego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego Maurycy Kraiński, wiceprezes Wydziału Krajowego, prezes Rady Nadzorczej Towarzystwa Kredytowego, mąż zasłużony. Musimy także pamiętać, iż na tych ziemiach stykały się różne kultury i wyznania. Dlatego też warto wspomnieć, że we wsi istniała chociażby synagoga, karczma, spichlerz czy baraki mieszkalne. Lata wojen, rozbiory i tak naprawdę Wyszatyce praktycznie przestały istnieć. siódmego października roku pańskiego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego wybucha tutaj wielki pożar, który trawi niemal całą wieś. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym na pobliskich Błoniach odbywają się rokroczne wyścigi drugiego Pułku Ułanów imieniem Aleksandra drugiego, gdzie swoją obecnością zaszczycił jego cesarska wysokość arcyksiążę Leopold Ferdynand.
Mam przed sobą dwie fajne książeczki, które zostały mi udostępnione. Prawdopodobnie już nie są do dostania, ale z nich naprawdę można wiele wyczytać i wiele się dowiedzieć na temat historii Wyszatyc. Ja w swoich, pozwolicie, w swoich notatkach zawarłem pewną konkluzję na temat Wyszatyc, mianowicie, że piękno terenów okalających oraz nuta historii, którą tutaj można znaleźć, naprawdę jest potrzebna do tego, aby godnie spędzić tam chociaż chwilę lub cały dzień. Czego nie zawarłem jeszcze w filmie, o czym chciałbym jeszcze powiedzieć i pokazać Wam, to przede wszystkim ten prom, który może być pewnego rodzaju, jak to powiedzieć, przygodą, ale także pewnego etapu, który mógłby się skupić ku y, turystyce. Naprawdę. W tej chwili on jest wykorzystywany tylko do przewozów y, rolniczych, czyli maszyn rolniczych plus traktorów i tak dalej. Ale jeśli tam pojedziecie, poprosicie pana, oczywiście w tygodniu, sobota, niedziela nie, ale jeśli poprosicie przewoźnika, który tam zazwyczaj powinien być, przynajmniej do tej godziny siedemnastej w tygodniu, na pewno Was przewiezie na drugą stronę, skąd między innymi możecie dostać się całkiem śmiało do Torek, Medyki, Siedlisk i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze naprawdę chciałbym zawrzeć w tej konkluzji. Ludzie i mieszkańcy Wyszatyc to naprawdę mili, serdeczni, świadczący wszelką i wszelaką pomoc oraz informacje dotyczącą tejże miejscowości. Co, co, co dalej? No, w tym filmie na pewno nie zawarłem także informacji już późniejszych, czyli skończyłem to na pierwszej wojnie światowej lub na jej y, fragmentach, które stanowiły o tym, iż wieś została spalona W zasadzie ludzie zostali wygnani, wypędzeni, przesiedleni do Czech. Po powrocie ci ludzie naprawdę nie mieli do czego wracać. Druga wojna to już jest tak samo przeplatanka. Niemcy, Rosjanie, różnie ludność traktowana, waśniona. O tym i o tym wszystkim jeszcze więcej możecie się dowiedzieć z różnych źródeł, między innymi właśnie z tych dwóch fajnych książeczek, których autorami w zasadzie jest Józef Zubik oraz Tadeusz Kochanowicz, który zawarł w nich chociażby szczątkowe fotografie, nawet jeśli chodzi o na przykład powodzie, które też nękały w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych Wyszatyce. Serdecznie polecam, naprawdę serdecznie polecam. A teraz już dla Was obiecany prom. Widzimy się w Wyszatycach. Naprawdę warto tam pojechać.